Absolutnie muszą Państwo wyciągnąć w tej chwili telefony, bo czegoś takiego na pokazach lotniczych jeszcze nie było. To, czego próbować będzie Wojtek Bógdał, to wylądowanie i stanięcie na skrzydle samolotu. Jednym słowem, obaj piloci muszą lecieć niezwykle stabilnie, muszą lecieć z tą samą prędkością. Jest to trudne, ponieważ paralotnia leci o wiele wolniej niż samolot. Dlatego samolot, co Państwo widzą w tej chwili, będzie miał wyciągnięte klapy, które pozwolą mu się utrzymywać w powietrzu przy bardzo obniżonej prędkości. Wojtek w tej chwili dostosował swoją prędkość do prędkości samolotu. Obaj piloci uruchomili generatory i wytwornice dymu. No i teraz będą próbowali zgrać się nie tylko w poziomie, ale także w pionie. Jak widzicie, Piper podlatuje do góry. Wojtek wystawia swoją nogę, którą będzie stawał na skrzydle. Czy uda mu się za pierwszym razem? Panie i panowie, to jest ten moment! Udało się! Tego jeszcze nie było! Paralotniarz wylądował, stanął na skrzydle lecącego samolotu, sam będąc w locie. Czegoś takiego jeszcze nie było, ale to, mili Państwo, nie koniec, bo za chwilę zrobią rzecz jeszcze bardziej niezwykłą. Za chwilę zobaczymy, czy to się uda. Będą starali się w bardzo podobnej pozycji zawrócić. Właściwie zrobić obrót o 360 stopni.
Ale tyłem.
Tego typu pokaz wymaga absolutnej synchronizacji pomiędzy obydwoma pilotami. Kamilem Skorupskim, który siedzi za sterami Carbon Cuba, i Wojciechem Bógdałem, który ma jedynie manetkę gazu i dwa sznurki, którymi pociąga, załamując profil skrzydła od tyłu.
Czemu to nigdy nic nie pasuje? Ej, dzwoń do Darka! Żałuj, że cię nie wziąłeś. Jeszcze lewą nogą ostatnio.
To jedyne, co ma Wojtek. To, czym dysponuje Kamil, to jest nieco większy arsenał środków. Przepustnica, którą reguluje moc silnika, odpowiednik manetki gazu, którą dysponuje Wojtek, ale ma także pedały, którymi steruje sterem kierunku. Ma wolant, którym steruje lotkami. W tej chwili znowu muszą się obaj piloci zsynchronizować, tak by Wojtek stanął na wewnętrznym skrzydle samolotu. A kiedy to nastąpi, Pilot samolotu zainicjuje ostry zakręt w prawo. I to się właśnie w tej chwili dzieje.
Się nie udało.
Ale to jest naprawdę niezwykle trudny manewr. Wygląda na to, że teraz czyżby się udawało?
Do Rzeszowa tak będzie lepiej.
Tak, to jest to, szanowni państwo.
Ja tam nie widzę.
Kamil Skorupski i Wojciech Bógdał.
Karty za...
Obrót o 360 stopni. Czegoś takiego nie było jeszcze na żadnych pokazach.
To na plecach niech zrobię.
To jest historyczny moment.
Tylko u nas w Radomiu.
Wielkie brawa!
Jeszcze na plecach będzie. Ale
Wojtek i Kamil.
jeszcze mieszkańcom Łańcuta chcę pokazać.
Ponownie Wojciech stoi na skrzydle Kamila. To jest coś nieprawdopodobnego.
Ale chyba czasem to lepiej było, nie?
Właśnie w tej chwili Wojtek wchodzi w agresywną spiralę, rozbujał skrzydło i teraz proszę zobaczyć, co robi. To jest właśnie to, co gdy zobaczyli piloci latający myśliwcami, ale za to twardymi skrzydłami, które nie mają prawa się złożyć. Kiedy zobaczyli, powiedzieli nigdy w życiu na czymś, co wykonane jest z materiału. Ten materiał nie ma prawie żadnych usztywnień. Nie ma niczego poza wiatrem i kunsztem pilota, co trzymałoby paralotnię w napięciu. Jeden błąd i cała paralotnia się zwija, a pilot upada na ziemię.
I pada na Ale rzeczywiście tak. Jakiś gość właśnie tak robił, to mi się skrzydło tak złożyło ładnie, skrzydło na ziemi. Dopiero co kupił takie skrzydło. I to wystarczy, że ci podwieje, pół skrzydła ci złoży, to już nie masz.
Wojciech Bógdał lata na skrzydle polskiej produkcji, ponieważ w Polsce mamy firmę produkującą skrzydła służące do latania z
Ale nie ma, ale no nie, to nawet nie ma tej wysokości.
I to jeszcze jak masz silnik na plecach, to
napędem, będące jednymi z najlepszych na świecie. Widać, że Wojtek macha do nas, pomachajcie Państwo także do niego. Brawa absolutnie się należą.
żeby nogą.
Wojtku, gratulujemy!